Udało mi się złożyć film. Telefon nie wrócił jeszcze z serwisu. Na innym zrobiłem sobie składkę tego, co było z zeszłego tygodnia, więc taki vlog dosyć krótki, ale chyba ze 4 dni, jakoś tak. Dzisiaj zrobiłem sobie trening, to jest ostatni przed zawodami w Kozienicach. Na razie jest mało, 37 kg. Zrobimy sobie powtórzenia. Zejście do boku. To jeszcze pronację porobię statycznie. Na sam koniec będzie jeszcze o armwrestlingu, więc jak ktoś nie interesuje się, to sobie zobaczy teraz, co się działo na wsi, a później będzie o harmonogramie, moim kalendarium, jeżeli chodzi o przyszłe imprezy. Nagrywam tymczasowym telefonem. <clears throat> Przed chwilą zrzuciłem tutaj masę tego całego syfu. Tutaj część desek. Dobrze pogniło w niektórych miejscach. Tutaj na przykład było sporo zgniłego. Jeszcze muszę obstukać tutaj te ranty i wyczyścić. Przyjeżdżam z satyniarką, szczotką drucianą, to obrobię do zera. Cały ten syf zetnę, zobaczymy, czy te belki się nadają. Wydaje mi się, że nadają, bo ta część rdzeniowa chyba jest ok. A jak nie, no to to wymienię, bo już dechy są zamówione i chcemy tutaj położyć dechy na sufit od razu. Te dechy też trzeba zdjąć, te. O, zobaczcie to. To jest stolik jeden w jednym. To jest stolik, mam tutaj teraz swoją bazę. O, mamy włącznik, tutaj mamy przedłużacz, 3 gniazdka. A oprócz tego jest to wózek, stolik taki mały, że mogę sobie stanąć i na przykład pomalować sufit. Może to być wózek, mam kółeczka, O, no nie, nie obróci się. Ma kółeczka takie. Mogę na tym wozić rzeczy. Już dzisiaj nawet woziłem. Ma tą poręcz, więc jak to obniżę i rozłożę, to mogę sobie malować. Ale ogólnie używam tego na razie jako mojego miejsca pracy. A zobaczcie, tu właśnie mam komputer, a tutaj są takie uchwyty. Nie wiem, czy je widać. Chyba ich nie widać. To są uchwyty do zacisków. Zacisk zdejmujemy górną część zacisku. Tu jest taki pin blokujący. Tym pinem to zakładamy, blokujemy i można tutaj zaciski przyłożyć. Oprócz zacisków jeszcze mamy takie akcesorium. Gdzie ono jest? O! Cyk i można sobie dechę tutaj jakąś zablokować. A co ważne, to są takie pierdoły, ale tutaj jest miarka. A jak robię na przykład czasami jakąś paczkę, to od razu sobie mogę zmierzyć, czy mi do paczkomatu wejść. Więc spoko. Musiałem podeprzeć murłatę. Niestety, coś wam pokażę. Nie było tu bobrów, tylko ja byłem. To jest obskubane i ta belka nie trzyma się praktycznie na niczym. To wisi w powietrzu na próchnie. To nawet spuszczele nie chcą w tym mieszkać, bo to już jest mączka. No takiego tragicznego stanu się nie spodziewałem, powiem szczerze. Prawdopodobnie ta belka jest taka sama. I dlatego te podpory na zewnątrz. Tragedia. Muszę kupić dwie takie belki, no i je zastąpić, bo będzie przykro. Nie wiem w ogóle, jak to jest montowane. Tam trzeba odkręcić to od murłaty. Tam one są podparte i jakoś to wsunąć. Jeszcze nie wiem jak. Będziemy musieli to chyba jakimś lewarem, nie wiem. A może trzeba będzie w ogóle zdjąć dach. Kosmos. Porąbane.
Musiałem przestawić ten płot, pozbierać papę, bo gość rzucił to na ziemię. Teraz muszę wezwać tych od odpadów, żeby przywieźć jakiegoś big baga i go zabrali z tą papą. No i za tydzień konie przyjeżdżają. Będą sobie tam jadły. Już nie ścinamy tego. A jeszcze pokażę bramę, bo musiałem pospawać. Bramka jest niestety krzywa. Chciałem tutaj założyć zamek i tutaj zrobić jeszcze element, którym by wchodziły i zarówno od klamki, jak i od zamka otwór, ale no, przestrzeń jest tu prawie 3 cm dziury. Zrobiłem to tak. Pospawane byle jak, ale to i tak będę wymieniał, więc nie miałem czasu. Łódka wchodzi w ten sposób. Zamykamy i sobie wisi o tak. I nie bardzo ją widać. Nie ma ordynarnego tam bolca z tej strony, ani z tej strony. I można zamykać furtkę z dwóch stron. Zarówno od tej, jak i od drugiej strony. Taki patencik. Oczywiście jak się tu zamknie, to można sobie ją podnieść i otworzyć. O tak. Tak jak mówiłem wcześniej, teraz powiem o zawodach, w których będę brał udział i które się w najbliższym czasie odbywają, a nawet o tych, co nie będę brał udział, to będę mówił, w których będę brał udział. Najbliższy 1 czerwca w sobotę pierwszy turniej w armwrestlingu o Puchar Króla Puszczy, to jest Kozienice. Jestem na tych zawodach, przywożę stół. Nie jestem organizatorem, bo tam się kilka osób pytało, po prostu pomagam w organizacji. Następne zawody, na które akurat nie pojadę, to jest turniej Poronińska Karpacka, to jest Góry, 20 czerwca. Następnie będzie trzeci zawody ARM w Łochowie, czyli mamy zawody w Łochowie, trzecia edycja z siłownią Hulk, dodatkowo 20-lecie klubu Arm Fight Piaseczno, czyli mojego. No, same atrakcje, wydarzenie na pewno warte uwagi, 29 czerwca. Zapraszamy.
Następnie mamy 6 lipca Mistrzostwa Międzychodu w armwrestlingu, czyli Międzychód. Duży znak zapytania, jak mi się uda spiąć finanse, to na pewno będę. Następne zawody to jest 20 lipca, tutaj sobie ściągę mam Arm Power. 20 lipca są w amatorskie zawody, to jest bardzo ważne, nie ma tam kategorii pro, amatorskie zawody w Rzeszowie, klub Underground, Under the Ground 2, dokładnie się zawody nazywają. Tak samo jak w przypadku Międzychodu, jak będą finanse, no to się tam prawdopodobnie pojawię. Nowe zawody, wydaje mi się, że nowe, no tak, nowe zawody, pierwsze otwarte Mistrzostwa Koszalina w armwrestlingu, to jest 13 lipca. O, a coś przeskoczyłem. To przepraszam, te zawody są wcześniej, czyli 13 lipca, czyli przed Rzeszowem. 13 lipca są w Koszalinie pierwsze otwarte mistrzostwa w siłowaniu na rękę. No i później mamy 11 sierpnia Hel. No to już jest chyba 13. Byłem tam na, wydaje mi się, trzech edycjach. Znowu ta sama sytuacja, będą pieniądze, będę na miejscu. I chyba do końca roku to na tę chwilę tyle. Nie bardzo wiem jeszcze, co tam ma być, ale pewnie jeszcze coś tam się do końca roku pojawi. A na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć.